Cześć, witajcie widzowie, z tej strony ja, Simbrella. Dzisiaj gramy sobie w Cities Skylines. Pierwszy odcinek. Widzowie, zakończyliśmy niedawno dział z Marvelem, drugi sezon. Bardzo wam jestem wdzięczny za tak dobre odebranie tego sezonu i mam nadzieję, że będziemy się teraz bawić jeszcze lepiej. No, i będzie jeszcze fajniej. No, bardzo wam dziękuję. Nowa gra, lecimy. Nowa mapa. Mamy różne mapy i nie mam pomysłu na jakieś jałowe równiny, 7 jezior. Nie wiem, dużo tych map strasznie jest. Rybacka enklawa. To może być ciekawe. Nazwa miasta, widzowie. Czekam na wasze propozycje. Ja na razie nazwę to sezon pierwszy. Ale nie wiem. Może jakoś inaczej to nazwiemy. Może jakoś wpadniecie na jakiś lepszy pomysł. Sezon pierwszy, let's go dalej. Katastrof nie chcemy. Dynamicznej pogody nie chcemy, żeby nam tu nic nie zakłócało. To i dobra, i lecimy. Let's go. Dobra. W ogóle zobaczymy, jak to tutaj będzie. Fajnie jakoś to wyjdzie, mam nadzieję. I dobra. Mamy tutaj taką mapkę. Na start usuwamy sobie ten kamień, to nie chcemy czegoś takiego. I na pewno chcemy sobie wyrównać teren, bo to nam się serio przyda. Serio, serio, więc wyrównujemy sobie terenik. Jakby tego tutaj nie było. Mamy taką standardową mapkę. Więc tutaj. Widzowie, bo tak, czemu sezon pierwszy? Bo mam pomysł zrobić więcej sezonów, że to jest sezon pierwszy. Możliwe, że będzie sezon drugi, sezon trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, 18. W ogóle może też będę nagrywał Cities Skylines 2, ale to się już zobaczy. Dobra. Zaczynamy. Zaczniemy sobie na przykład od, nie wiem, jakieś ronda. No nieźle by to wyglądało. Tylko że te rondo mamy takie... To jest za duże. No właśnie, bo mamy te dwie drogi.
Powiedzcie, jak coś będzie zacinało, dobra? To ja się postaram w następnych odcinkach to naprawić. Albo postawimy sobie tutaj takie rondo. Teraz po prostu jakoś połączymy to z tymi ulicami. A to w ogóle jak jest? Tutaj takie. Rondo ma być z takich pasów. A tą ulicę na razie sobie usuniemy. Może się nie przydać. Wyłączamy sobie na pewno światełka, bo to się nam w ogóle nie przyda. A jeśli chodzi o ten drugi, no właśnie. Ja zawsze mam, widzowie, z tym problem, nie wiem. Nie wiem zawsze, jak ten drugi jakoś tak fajnie połączyć. Chyba żebyśmy po prostu połączyli gdzieś obok. Jakoś. O! Jakoś tak na przykład. O! Coś takiego na przykład. Na przykład. Trochę brzydko to wygląda. A może faktycznie jednak byśmy zrobili to tutaj odnóże takie. To byśmy sobie usunęli. Teraz weźmiemy sobie krętą. Postawimy na przykład jakoś tak. Źle. Tak. A może bardziej od tej, no może tak. O! O i tak. I coś takiego. Może za pięknie to nie wygląda jakoś. Ha. Nie wiem. A może... Tak? O, to już trochę lepiej wygląda, bo dlatego ta ulica tak się dziwnie robi. O. No właśnie, ta ulica. Nie wiem. Nie wiem, jak to zrobić kompletnie. Nie jestem jakimś wybitnym tutaj w Cities Skylines. No ja bym chciał taką brzydką po prostu kurczę ulicę, ale się nie da. Widocznie się widać nie da. Takiej, o! No i to jest niezła ulica. To jest niezła ulica. Tutaj ulepsz. O, zrobię coś takiego, taki dłuższy troszkę. No dobra. Jakoś to wygląda. Może nie wygląda to jakoś świetnie, ale jest.
Dobra. Ej, będę się męczył nad wiadrem chwilę. Bo naprawdę nie mam pojęcia, jak to zrobić. Żeby to jakoś tak ładniej wyglądało. Jedyne co wiem, żeby to jakoś ładnie wyglądało, to na przykład, nie wiem, połączyć po prostu tutaj, no. No to będzie chyba najlepsza opcja. Po prostu połączyć to tu jakoś. Albo połączyć to po prostu z tą drogą jakoś. Wtedy byśmy sobie wzięli na przykład krętą. Tutaj. I tak. O! O, i to mi się podoba. No dobra. Udało się jakoś to wykombinować. No i dobra, wjeżdżają sobie, tu mają takie zazielenione rondo. I pójdziemy sobie w tą stronę. No to już możemy sobie zrobić odnóże taką już zwyklejszą drogą, mniejszą. O, mniejszą już taką drogą. Żeby to mi się tutaj tak nie ten. Już taką mniejszą, która będzie prowadziła na pierwsze takie osiedle. Na pierwsze osiedle jaki mam plan? Na pewno zrobić coś takiego i po prostu zapełnić tutaj te kratki. Na razie nie tamte, na razie tylko te. Okej. A w tym czasie, jak nam się to będzie robiło, już musimy przemyśleć strategię na przykład na sklep. Przepraszam was. Bardzo was, widzowie, przepraszam. Spadło tutaj. Spadł mi ten. O. Dobra. Okej. Dobra. Więc dobra, to nam się już zaczynają budować, tak. No to gdzie byśmy na przykład takie sklepy zrobili? Sklepy to ja mam plan zrobić na przykład tutaj. Albo na przykład tu, w tej uliczce, po drugiej stronie. O, to jest dobry pomysł. Po drugiej stronie po prostu będą sklepy. A tu sobie na przykład zrobimy taką dalszą trochę uliczkę. Zrobię sobie takie kolejne odludzie. I tu po prostu będzie więcej takich domków. Na razie domki. Na razie domki. Okej, no taka ciekawa mapa. Ciekawa. Aha! No prąd i woda. Dobra, teraz mi przypomniało wszystko.
Zacznijmy sobie od wody na przykład. No to byśmy sobie pobierali gdzieś tu na przykład, na razie. Na razie tak, jakoś tak, jakoś tak na przykład. Coś takiego. A jeśli chodzi o ścieki, to na ścieki są dwa jakby pomysły. Albo dać na przykład gdzieś tu, albo zrobić kanał. Na razie ja pójdę w taką normalną, taką łatwiejszą, czyli po prostu zrobić tak przy tym. No dobra, więc podłączamy to. Podłączamy, a nie blisko robimy to. Git. Teraz wiatrak. Wiatrak. Okej, no i tutaj. Tak daleko, tak przez wodę takie prowadzą. I z tego podłączamy się do miasta, tylko właśnie. Czy podłączamy się tak? No możemy się tak podłączyć. Okej, zaraz tam powinno przewodzić prąd. I zaraz wszystko powinno iść git. Ja mam jeszcze tutaj na wszelki przewinę gdzieś tam trochę tą wodę. Dobra. Więc mamy już tutaj zapotrzebowanie nam znika. Przepraszam was, ale jestem trochę chory. Jeszcze więc jak coś, mój głos taki ten, trochę choróbsko mnie dorwało, no i tak. No. Mamy tutaj klinikę i szpital, to oczywiście na późniejszą okazję jeszcze. Mamy taką szkołę podstawową, no to później, widzowie. Jeszcze czas, o, pierwszy sklep się buduje. I jak chodzi właśnie o pierwszy sklep, komisariat policji? Nie, ja mam posterunek na początku. O, remizę mamy. Ja bym na początku w ogóle walnął straż pożarną, nie wiem. Albo policję może na początek. Może na początek policję. To policję mamy tutaj, na rogu. Tak, żeby miała od razu tutaj wyjazd na rondo. Okej, tutaj już się zaczynają, widzę. Tutaj ten, domy się kolejne budują, sklepy też zaczynają się budować. I okej. Najdłużej to nam zajęło chyba robienie tych wszystkich ulic. Oj, ogólnie. Dobra. Jakiś parking? Nie, na razie jeszcze sobie puścimy.
Jakieś tu pojedyncze rzeczy, nie. Mamy też jakieś takie inne rzeczy, ale to może zobaczymy sobie później. Chcą mi tu powoli przemysł, ale najbardziej chcą jeszcze nadal domy. Więc nic się nie dziwię, właśnie chcą więcej ludności. Żeby tak daleko nie odchodzić, zrobimy może sobie tu jakąś ulicę? Nie. I trzymamy się tego, że nic nie burzymy. Tego się trzymajmy. Robimy sobie... Jezus, trochę zacięło. Robimy sobie taką ulicę. Teraz wstawiamy tu jeszcze więcej domów. I mamy, nieźle to wygląda już. Na sklepy kompletnie potrzebność spadła. Domy chcą i przemysł trochę. No gdzie byśmy przemysł walnęli? Kurczę. Czy może taki inny bardziej przemysł? Na przykład taki rolniczy, leśny. No leśny, leśny. Tu mamy trochę lasu. Ale to tam jest też aż dużo lasu. Tutaj nie. Farma, no to jest jakieś, to jest co? Górskie. No nie mamy tu gór. Naftowy, magazyny, nie. No ryby, no to jest chyba na razie nasz taki priorytet. To nie wiem, czemu jeszcze tak. Nie, dobra, zrobimy sobie na przykład na początku. Nie wiem, czy tu taki połów zrobić, czy bardziej tu, chyba bardziej tutaj. Tu sobie postawimy coś takiego. Coś takiego sobie tu postawimy. I potrzebuję to oczywiście drogi. Więc zaczynamy i budujemy im trasę. No dobra, no to lećcie tu, jakoś nie wiem, tu, tu i tu. I tu już powoli zawracajcie. Tam już się robi zanieczyszczenie. I wracajcie tędy. Teraz prąd i woda. Zacznijmy już od wody, bo jest to blisko dosyć. Teraz prąd. Teraz prąd. Okej. I narzekają, że chcą większy przemysł. Dobra, ludzie, spokojnie, spokojnie, tak?
Chciałbym zrobić taką ulicę tutaj, w bok. I tutaj postawilibyśmy im zwykły przemysł po prostu. To jest najzwyklejszy przemysł. Taka ulica. Na razie coś takiego. Mi się wydaje, że tyle na razie wystarczy. Już też nie może tak super dużo tego być. Ale dobra, wracamy tutaj. Tutaj ten komisariat. No, tam się te domy tak średnio chcą budować. Ja bym zrobił tutaj taką kolejną ulicę, tak dalej trochę. I tutaj co dalej będzie? No tu będą sklepy dalej. Taki mam plan. Tutaj może domki sobie. I przy tym tutaj dalibyśmy sobie remizę straży pożarnej. Albo na przykład drugi pomysł to jest, żeby dać remizę straży pożarnej tu. Tylko wtedy musieli tam dojeżdżać. Ale moim zdaniem tu to jest dobry pomysł. Bo ładniej to będzie wyglądać, a potem najwyżej sobie tą drogę po prostu, wiecie, dociągniemy sobie jakoś tam, albo tą z przemysłu. Po prostu i dociągniemy do tej. Zobaczymy już. Jak coś będzie się paliło, no to będzie trzeba jakoś pokombinować. Na razie nie ma takiej potrzeby. A właśnie, woda, prąd. No prąd chyba powinni mieć. Ale wody to chyba nie mają. Tutaj im zrobimy. Prąd powinni mieć, tak, prąd mają. Dobra widzowie, my powoli będziemy kończyć ten pierwszy wspaniały odcinek. Moim zdaniem po prostu fajnie się dzisiaj trochę pobawiliśmy. I moim zdaniem, no fajnie to nam tutaj wyszło. Zrobiliśmy domy, zrobiliśmy sklepy, posterunek policji. Tutaj trochę, żeby zaczęła się tutaj ryby, rybne rzeczy, remizę i przemysł. Najbardziej się męczyłem nad świetną drogą, widzowie. Więc dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w drugim odcinku z pierwszego sezonu Cities Skylines, gdzie będziemy się chyba zabierać za różne rzeczy typu jakieś śmieci, klinika, ale to już zobaczymy w następnym odcinku, który będzie jeszcze nie wiem kiedy. Jak wy to oglądacie, to nie wiem, jutro albo pojutrze widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!